Jeśli czujesz, że między wami coś wisi w powietrzu, ten przekaz może być właśnie dla ciebie. Bo najbliższe dni przyniosą więcej, niż się spodziewasz. Ktoś chce poważnej relacji, może dojrzewa do rozmowy o wartościach, lojalności albo o związku. Chce robić to po swojemu, ale z intencją. Odezwie się niespodziewanie, z ciekawością, może trochę nieporadnie, ale z impulsem, który zmieni energię. Rozmowa może być szybka, intensywna, może nawet burzliwa. Ktoś nie, wytrzy- nie, nie wytrzyma już tej ciszy lub napięcia. Będzie opór, obrona. Ktoś walczy ze swoimi uczuciami albo broni serca, żeby znowu nie zostać zranionym. Ale uczucie nadal jest. Jeśli przejdziecie przez tą falę emocji, możecie dojść do porozumienia, zbliżenia, może nawet ważnego wyznania. Odezwie się, ale nie będzie to spokojna rozmowa. Zostaw obserwację, jeśli czujesz, że między wami jeszcze nie do końca jest coś skończone. Przyszłość właśnie się pisze.